Król wrócił i no jak widzieliście ostatni odcineczek z testowania nowego trybu Jester Mode. Jest to chory i mocny tryb, ale no można. Można przegrać też sporo. No ja mam dwa dziewięćset i mam tego hola z tej bitwy, którą wam pokazywałem, którą jeszcze zrobiłem przed wyjazdem, jak nie było nowego trybu. Hola, no na razie zostawiamy i zobaczmy jeszcze raz tego Jestera. Survival Case. Na Jesterze dwieście pięćdziesiąt ziko. No mamy U S P K. Jester działa tak, że no jak widzicie mamy na wszystko te same procenty. Więc no możemy trafić najsłabszego skina na tym samym procencie, co tego najdroższego. No i nie będę ukrywał, no ten Jester ostatnio mi nie daje. No za czym? Nie! Nie ma. Okej, a szybki raz. No mamy Blue Steela Nomada. Czy to dobry drop? Nie do końca. Mamy Survivala, no już lepiej, bo dwa noże pod rząd. No tu znowu Famas. U S P. No Nomad był blisko, jeszcze jeden Nomad by się przydał. Mamy Cyrexa. No i mamy G trzy S G jeden. Dobra, tą skrzynię odpuszczam. Powiem tak, kliknijmy. Kliknijmy sobie na razie skrzyneczkę może, e, na buście tysiąc sześćset osiemdziesiąt, taki ametyścik. Spróbujmy na razie bez Jestera, bo zobaczcie to. Kliknę Jester, siul siedem dwieście. Więc, e, no nie, na razie, a zobaczmy na buście co da ametyst. Huntsman Doppler Face dwójeczka to nie jest jakiś mega najgorszy dropik. Okej, mamy dwa sześćset. Jeszcze raz. No tu już mamy gorzej, niestety mamy Shadow Daggersy Ultrafiolet i to jest dziewięć stówek. Ostatni raz klikam ametysta do trzech razy sztuka. Dobra, nie zawsze się trafia te najlepsze przedmioty. E, zróbmy sobie teraz tak, Underdog i damy jeszcze tą skrzyneczkę trzy procent hol, bo ją jeszcze można dodać, ale tylko jak widzicie na bitwie. Normalnie już jej nie otworzymy, dlatego dodajmy ją tutaj. Dajmy Emilii, dajmy bota i samu. Wysyłamy faka, no i liczymy na farta tutaj na jednej skrzyni, proszę. Nie ma. No niestety nie ma, zobaczmy czy wygramy tą bitwę. Wygraliśmy tą bitwę, okej, no super. E, sprzedajemy hola. Sprzedajemy hola i kusi mnie stestować tylko i wyłącznie raz Gemstone'a, bo tyle ludzi potrafiało Butterfly'a Emeralda, że to jest hit. Ale mamy tą samą szansę też na Guta Knife'a Popiół za pięć stówek, nie? trzydzieści osiem. Nie no, skrzynia będzie kosztować dwanaście kloca, no powiem wam, że nie. Kliknijmy sobie może tutaj All Star Case'a na Jesterze. Mamy Pain Gaming Holo za chyba kuźwa dwie dyszki. Za szesnaście, okej. E, a może jakieś jeszcze tańsze? Zobaczmy tego Neon Case'ika. Stówka za Neon Case'a. Dobra, otworzymy trzy.
No i w sumie ty. To jest ale dobry, to jest nawet dobre. Na takich tanich skrzyneczkach mamy Gut Knife'a Marble Fade'a, wydałem trzy stówki, skrzynia kosztuje stówę, a mamy pięć procent, w sumie cztery przecinek jeden na wszystkie te skiny. No a Gut Knife Marble Fade za stówkę? No myślę, że spoko. Jeszcze trzy. Okej, mamy jeszcze jednego Gut Knife'a Marble Fade'a, no i dobra, na Neon Case'ie ładnie to działa. No ale nie zawsze się trafia te najlepsze, pamiętajcie. No tutaj już niestety nie trafiłem nic, ale mamy dwa Gut Knife'y, jeszcze jeden. No, tym razem decimatorek. A otworzymy sobie jeszcze pojedynczo, czyli tak, to sprzedajemy, dajmy szybki tryb i tak raz. Kałaszek, czyli na zero. U S P, no minus sześć dyszek. Mamy Gut Knife'a znowu Marble Fade'a, spoko. Decimatorek, czyli dwie dyszki na minus. Kałaszek Neon Rider, trzy stówki na plus. Tech dziewięć, sześć dyszek na minus. A W P cztery złote na minus. No tutaj, a tak siedem dyszek. Emeczka sto sześćdziesiąt jeden, czyli pięć dyszek do przodu. No tutaj sto trzynaście na minus, znowu sto trzynaście na minus. Tech dziewięć. Mamy Maka dziesięć. Trochę tych Gut Knife'ów, ale trafiłem. Trzy Gut Knife'y w sumie. Cz-, czwarty, dobra. Mamy czwartego Gut Knife'a. No i ten Jester Mode na takim neon case'iku, skrzyneczka za stówkę, no myślę, że lepiej działa niż na tych drogich. Na te drogie skrzyneczki to przydałoby się tak z dwieście koła, naprawdę, no te gemstone'y, dead case'y, bo one są wtedy drogie, ale taki neon case'ik ładnie dał. No a pamiętajcie, że jakbyście chcieli właśnie przykładowo zagrać sobie akurat za stówkę, ogarnąć jakieś nowe skiny, no to warto to zrobić teraz, ponieważ w grze jest jeszcze do zgarnięcia Karambit, Tiger Tooth. No i trzeba wpłacić z moim kodzikiem stówkę, no ale koska naprawdę konkretna to jest dla mocniejszych wariatów, którzy grają po prostu za grubsze siano, czyli za taką stówkę. No i możecie zgarnąć z wpłatą z moim kodem właśnie Karambita za pięć i pół kloca. No i wystarczy co, kliknąć ten plusik, wpisujecie tutaj kodzik vaxes, no i wpłacacie stówkę i z automatu po prostu z wpłatą możecie zgarnąć Karambita Tiger Tootha, to jest jako prezent. No ale oprócz tego dostajecie plus dziesięć procent do wpłaty z moim kodem, czyli wpłacacie stówę, macie sto dziesięć, wpłacacie tysiąc, macie tysiąc sto. Dodatkowo darmowe dwa złote i dziesięć groszy na start dla nowych użytkowników. E, no i zobaczcie, zobaczcie co widzowie robili na moim kodziku, naprawdę fajne, porządne rzeczy. Jakby Ci się udało coś zrobić, no to pamiętaj, żeby, na, e, żeby się tym pochwalić u mnie na Instagramie. Linka masz w opisie. Pamiętajcie ale, że kod nie daje dodatkowych szans na wygraną. A i strona jest dla pełnoletnich. Musicie mieć ukończone osiemnaście lat, żeby tutaj grać. Metody płatności to Blik, Visa, Skiny, Krypto, PaySafeCard, S M S. A my, no zróbmy batelkę, co? Pierdzielniemy battle. Ja myślę, że tak. Dajmy tego Neona, bo za stówkę to można go dać. A dajmy w sumie tego Gold Case'a, to już jest sto osiemdziesiąt pięć, ale jest szansa na koronkę, więc można. Dajmy Striking Ninja Case'a. cztery stówy to będzie. pięć stów prawie, kuźwa, czterysta siedemdziesiąt sporo. Tak myślę. Water Case. Damy Ratlesa. Ostatnio dał mi dwa butterfly'e, więc no, jest szansa na dobry dropik. Damy All Star Case'a.
No ja tak myślę, wiecie co, jeszcze Beast Case. Ale tylko tyle. Jest tutaj szansa na Dragon Lore, więc damy jeszcze takiego jednego Beast Case'a. Zobaczcie, cztery przecinek siedemdziesiąt sześć procent szans na Dragon Lore. To jest sporo, naprawdę sporo. No pięć procent szans, ale mamy też pięć procent na każdy inny skin w tej skrzyneczce, więc zobaczmy, jak tutaj pójdzie na standardowym trybie. Zaczynamy najlepiej, więc no nie ma tragedii, ale zobaczmy. Drugi Neon Case, Gut Knife. Nie ma Gut Knife'a, dwa przeleciały po prawej, no ale na razie jesteśmy na prowadzeniu, zobaczmy. Może koronka. Oj, nie ma koronki i te stickery w sumie słabe, mój najsłabszy niestety. Striking Ninja Case tu już pięć stów. Masterpiece'ik przeleciał, mamy kuźwa U M P K. Zobaczmy Water Case. O chuj, no też nic nie dało. Też nic nie dało, Rattles, motylek, proszę. O kurde, nie ma nic, no na razie batla za sześć koła, mamy tutaj pięć stów. O, Virtus Pro za trzy kloce. O chuj, no i ostatnia Beast Case, Dragon Lora, proszę. No Michael, Michael zgarnął siedem sześćset, no nic, tylko płaczącą emotką tu zarzucić. Mamy trzydzieści trzy kloce. Jebnijmy tego Beasta, no. Jednego, proszę, rzućcie lorę. Nie, no mamy Huntsmana Autotronika, no ten Jester Mode jest tak szalony. tysiąc, czyli tysiąc czterysta na minus, tysiąc trzysta w sumie. Dobra, jeszcze raz. Hiperbestia. O chuj. No Dragon Lorka była, ale mamy hiperbestię za dwieście siedemdziesiąt osiem. No i ten Royal, ten Royal też kusi, tylko patrzcie to, to jest pięć kloc. pięć kloca, ale tutaj już mamy szansę na Dragon Lore Minimal Wear, nie? Hola też Minimal Wear, Gold Arabeska Minimal Wear. No ale jak mi wypadnie kuźwa M K za sto pięćdziesiąt złotych, no to nie, to chyba padnę. Dobra, królewskie kliknięcie, raz się żyje, zobaczmy, proszę. Dobra, jest Howliński i to w lepszym stanie niż ten po lewej, za dwadzieścia jeden. Za dwadzieścia jeden sześćset wydałem sześć kloca. No czyli piętnaście na plus, to to nie jest jakiś mega, mega plus. No ale drugi najlepszy skinek, no to teraz Dragon Lorka. O chuj, no i ta M K sto pięćdziesiąt złotych wykrakana, trzysta pięćdziesiąt, dobra, sprzedajemy to. Mamy cztery dyszki, czyli w sumie jesteśmy na tak naprawdę równi, a taki Supreme przykładowo na Jesterze. Ej, sześć kloca. Ale w sumie procenty trochę niższe. Ale w sumie skrzynia nie jest jakaś mega droga w porównaniu do tego Gemstone'a, a Butterfly Ruby cztery dyszki? Kurczę, a spróbujmy. Nie, no mogło się zatrzymać na M dziewięć Lorce, mamy Huntsmana Black Laminat. No nie, dobra, no nie jest to... Nie jest to dobry drop. A ten elegancik na buście tysiąc dwieście, dobra, spróbujmy, może Prince.
Mamy Digla za pięćset, no lepsze to niż Redline za osiem dyszek, ale no to nie jest dalej to. Jeszcze jeden elegant. Okej, mamy skauta. Robimy bitwę. Robimy bitwę i robimy bitwę na underdogu i zobaczmy. Zobaczmy, damy tak. Trzy neony na start, to na rozkręcenie. Damy jednego Striking Ninja Case'a, damy All Star Case'a, damy Water Case'a, bo tutaj dobrze wpada. Już jest dwa siedemset za battle. Damy tego Beasta. Damy Royala. I damy Howla. czternaście kloca. Dobra, trzy osóbki under. No zobaczmy, zostanie mi osiemnaście klocków. Mam nadzieję, że to w końcu uda się już zgarnąć. Dajemy Emily, dajemy Michaela. Zobaczmy, co z tego będzie. No zobaczmy, co z tego będzie. Proszę. Zaczynamy. O chuj, no najgorzej. Mam najlepszego skinka. No drugi najlepszy skinek dla mnie. No zaczęliśmy naprawdę kiepsko. Trzeci neon. Znowu najlepszy skin dla mnie na underdogu. Striking Ninja Case. Kompletnie nic. No i wulkan dla mnie. Nie, mam najwięcej. Zobaczmy, co da Beast na Jesterze. No dał kosę dla Michaela, no Emily musi jeszcze odpaść. Proszę, dajcie jej tu lorkę, proszę. Proszę! Ja pierdzielę. I ostatnie trzy skrzynie to są procentówy. Albo Hall, Glovesy, cokolwiek dla Emilii, albo niestety lipa. I powiem wam, że jak na battle za piętnaście średnio dało, nie? I tam trzy hole w ogóle przeleciały. Dobra, ostatnio, zobaczmy, czy to wejdzie. Nie wejdzie. Nie wejdzie. No i zobaczcie, battle za piętnaście, a dała naprawdę kiepsko. Szczerze mówiąc, dała naprawdę kiepsko. Otwórzmy sobie dwa banana case'y. pięć stówek za jedną. No mamy Galila Chatterbox. pięć dyszek, wydałem tysiąc sto. Wydałem tysiąc sto, mamy sześć dych. W końcu Karambit Tiger Tooth, ale czy to coś nam daje? Nie za dużo. Jeszcze dwie. Oj, no i tutaj syf. Syf taki. A Gigabuła? Cztery stówy, zobaczmy. Gigabuła case. Bossy Burger Sticker. Cztery stówki. No niestety pięć złotych dla mnie. Jeszcze jeden giga. Giga Buson! No, jakby dało karambita, no to, no to bym powiedział, że fajna skrzynia, ale no na razie nie. Raz. Glovesy za tysiąc dwieście, no już lepiej. Oj, karambit obok, a wupka. Scout. Glovesy. M-ka. Petka.
No A W P Wildfire też syf. No Glovesy niby spoko. Scout lipa. S S G lipa. I ja pitole, i A W P też lipa. No powiem wam, jest kiepsko. No jest kiepsko. A zobaczmy tego de Dead Case'a. Kałaszek, akwamarynka. Za pięćset. Jeszcze jeden Dead Case. No wulkanik, ale ten by był lepszy, w lepszym stanie. Widać tu osiem stówek chyba. Dokładnie. No i hiperbestia. No Dead Case też nam nie chciał dać. Jester Mode jest po prostu powalony, nie? A kliknijmy sobie powiedzmy na buście teraz te trzy Dead Case'y. A no tutaj już w sumie mamy dwa digielki i mamy hiperbestię, nie? A więc zawsze coś wam powiem. I wiecie co? No dzisiaj troszeczkę tańszy skinek, no bo jak widzicie, no nie idzie na Jester Mode. Dlatego leci digielek za sto trzydzieści złotych dla was. Żeby go wygrać, musicie zostawić łapeczkę w górę. Dzisiaj dwie łapeczki, osiemdziesiąt jeden groszy. Tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Dodatkowo musisz zostawić suba u mnie na kanale. Pamiętaj, że to sprawdzam. E, no i dzisiaj w komentarzu... Kurczę, wiecie co? Dzisiaj w komentarzu piszecie, ile meczy rozgrywacie. O, piszecie, ile meczy w tygodniu rozgrywacie. W sumie łatwiej to ocenić, niżeli ile gracie przykładowo, ile godzin, tylko piszecie właśnie, ile meczy rozgrywacie w tygodniu. No ja nie ukrywam, że w sumie, kurczę, tak zazwyczaj dziennie chociaż jednego zagram, ewentualnie z przerwą jednodniową, czyli co dwa dni zagram jeden albo dwa mecze. Czasem się zdarza, że w sumie gram do późna, czyli do takiej drugiej, trzeciej. No i w sumie rozegram z pięć sześć meczy, nie? Ale to tak plus minus, no w tygodniu myślę, że taka średnia to dziesięć meczy. No i jestem w sumie ciekawy, jak to u was wygląda. A ja mam piętnaście klocków i wiecie co? Ale zrobimy to troszeczkę bardziej szalenie. Zróbmy to. Ale wiecie co? Nie, to gemstone, ale damy go kuźwa na koniec. piętnaście dwieście, zostaną mi dwie stówki. Ale kto nie ryzykuje, szampana nie pije, a po tym co tutaj widzę, zobaczcie ile butterfly wypadło, nie? No naprawdę. Przepraszam za słownictwo, no ale w chuj. Naprawdę ich wypadło, więc zobaczmy. Zobaczmy, czy ten Anderek mi tutaj odda. Ja mam taką nadzieję, że on naprawdę dupnie porządnie. Zobaczmy, dajemy Alexa i Ross. Wysyłamy faka. I proszę. No, Howl mi przeleciał. Było blisko, żeby przegrać na samym starcie.
siedemset dwadzieścia siedem. Ile mamy jeszcze? dwieście czterdzieści siedem, aha. To kupię jeszcze to i kupię M K Atomic Alloy. To będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mamy jeszcze trzy klocki. Digielek leci dla Was. No i niestety ten Jester. Jester jest dla wariatów, tyle powiem. Po prostu dla wariatów, którzy mają sporo siana i wielkie jaja. Tyle powiem. No ale zobaczmy. Jeszcze jest szansa, ale raczej wątpię. Z pierwszej nie dało. Szkoda, że nie dałem standardowego wcześniej, nie? I nie dało. I pewnie to wygram, zobaczcie. Nie, nie wygrałem. Okej, całe szczęście. Już myślałem, że to wygram. Eee, no co, no nie poszło. Nie poszło. Ale kliknijmy Striking Ninja Case'a za cztery stówki. Nie zawsze trafia się najlepsze przedmioty. Wydałem pięćset, dostałem dwadzieścia, więc to by było na tyle. Na razie.